Siemaneczko, witam serdecznie wszystkich spragnionych Uncharted na tropie skarbu. Lecimy, moi drodzy. Nathan właśnie wyszedł z podziemi. No i szukamy tego skarbu, szukamy, szukamy. Co my tutaj mamy? Wyszliśmy z tych podziemi nieszczęsnych. Nie podobało mi się tam. O, tu jest jakiś... Nie, tędy nie przejdziemy, dobra. No to czyli musimy iść prawdopodobnie tutaj. Na to wszystko wskazuje przynajmniej. O, może tu coś będzie. Nic. Nic. Myślę, że jakiś skarb albo coś. No mniejsza z tym. Wiemy. Nie, tu też nie przejdziemy. Czyli jednak chyba tam. A, jest liana. Czekajcie. Trzeba to jakoś... Aha, dobra. Jednak tak. Dobra. I tutaj... Pięknie. Nie, do tyłu miałem jeść. Ajajaj. Błąd. No nic nie szkodzi. Jeszcze raz. Tak jest. A Jezus, to sterowanie czasem to mnie tutaj dobija. Sorry. Bardzo ślamazarnie mi to poszło. Dobra. Tak jest. Jest, dobra. Jesteśmy już tutaj. Teraz do góry, tak? I do okienka. No tak. Gdzie teraz? O tak, dobra. Wow. Szybko mi się tutaj pojawili.
Okej.
Ale wystukaliśmy ich wszystkich elegancko. Dobra. Mniejsza z tym, tam idzie zejść na dół. Tu idziemy? Ło.
Dobra. Zobaczmy, co tu na dole jest.
Nate, słyszysz mnie?
Tak, Sali kręcę się tu w kółko.
No.
Czytaliśmy z dziewczyną tu trochę książek i chyba w górnej części kościoła jest ukryty balkon. Dotrzesz tam?
Tak sądzę. Tak.
Dobra.
Dobra, odezwij się, jak coś znajdziesz.
Górna część kościoła. A nie, to tutaj to byłem. Dobra, no to nie, to chodźmy do góry. Tutaj. Tu skoczmy. Pójdziemy w tej górnej wtedy. Bo teraz nie wiem, jak do górnej części do kościoła się dostać, ale jak prawdopodobnie jak tu byli, skądś wyszli, nie? Więc mniemam, że to będzie gdzieś tutaj. Jak się mylę, no to trudno. Dobra, tu nie, no to... Tu już byliśmy kiedyś. Jakiś balkon jest ukryty, czy co? Nie wiem za bardzo, o co chodzi, wiesz? Może tędy? Chyba tak. Tu chyba nie byliśmy jeszcze. Oje, tak, dobrze poszliśmy. To wy jesteście w pułapce, moi drodzy.
Jesteś mój, gnoju.
Nikogo? Ach, ja myślałem, że mam... Dobra. Piece of cake. A cóż to? Aha. Dobra.
To musi być to.
To już wiemy, o co chodzi.
Aha!
Tak, to jest to. Dobra. Weźmiemy sobie tylko tą broń. Weźmiemy sobie skarb. Kurde, to ja zbliżam się do końca gry, a tu ja nawet nie mam połowy skarbów. Nie dobrze. Nic, tu trzeba jakoś przejść.
Wow. Nie wiem, co to było. Najważniejsze... O nie. Zaczynam od nich, już nie ma ich, czy jak? To już jest wszystko zabrane. Dobra, to jest pół biedy. Tak możemy się bawić. Tylko teraz tak. No, dobra. Okej. Dobra. Tu jest fajnie, teraz tu. Tak. I na drugą stronę chyba, co? Tak. Nie wiem, to jest to intuicyjnie. Błąd. No. Tutaj troszeczkę akrobatyki się przyda, nie powiem. Tak. Tak, tak. Tak. Tak, jest dobra. Okej. Okej. Chyba nie jednak. Chyba jednak nie okej. I chyba to jest za daleko. Oj, oj, oj. Mało intuicyjnie trochę. To tu jest. Nie no, wskakuj do góry. Dobra. Okej. Dobra, tutaj tak. Ale tutaj nie wiem, co zrobić. Tam nie, tam myśmy szli. No tu trzeba skoczyć, no. Ale jak? O, to jest pytanie. Jeszcze raz. No nie ma tutaj innego wyjścia. Co ja mogę tu jeszcze zrobić?
No tu nie. A tu chyba. No właśnie. I teraz. No, jednak tak. Jednak tak. Dobra. Teraz gdzie? Teraz tu. Dobra. Jest balkon. Jest balkon. A nie, to jeszcze nie ten balkon. Dobra. Jest klucz. Tuśmy coś obniżyli. I tu chyba musimy wrócić. Ten drugi klucz chyba. To teraz pytanie za 1000 punktów. W jaki sposób? No, dobrze wyczułem. Dobra. Dobra, jest. I tutaj mamy drugi klucz. I ten balkon powinien się otworzyć. Tylko teraz na niego trzeba jakoś wejść i chyba tędy będzie można. Tak mi się wydaje. Tak. I jest. Wow. Jesteśmy na balkonie. I jest skarb. Złoty krzyż wysadzany klejnotami. Dobra. Aha. Ale co dalej? Co dalej? No wiesz co, nie wiem za bardzo co teraz zrobić tu. Przecież tu nic nie ma.
Ej, no co jest? No, otworzył się balkon, ale to...
No witaj.
A jest, widzisz. Trzeba było ten sam znaleźć. Znak.
No chyba jaja sobie robicie. Hej, Sally.
Jestem.
Pamiętasz ten fałszywy trop, który sprzedałeś Romanowi i Navarro?
Tak.
No to siedzą właśnie tam, gdzie jest skarbiec.
A, parszywe szczęście.
Słuchaj, potrzebuję jakiejś dywersji, żeby ich wyciągnąć.
Nie ma sprawy, młody. Dywersja raz, proszę.
Ej, Sally!
Tak?
Jak pójdą, spotkamy się w mauzoleum. Idźcie przez katakumby, jest bezpieczniej.
Przyjąłem.
A teraz muszę przejść niezauważenie koło tych bandziorów.
Niezauważenie. Spróbujmy.
Sullivan uciekł! Odszukać go! Szybko!
A co, oni nie wiedzieli, że Sullivan uciekł? Głupie trepy. Chyba nie muszę po cichu tego robić, bo widzę, że tutaj mam snajperkę. Więc powinno być ok.
Okej, spokojnie.
Dobra. No już trzech jest. O kurna, skąd ten? Aha, tam jest. Wiecie co, tego też byśmy musieli sprzątnąć. Kurna. Dobra. Tam jeszcze lata jakiś.
Dobra. Niestety ten najgorszy nam tutaj zwiał. I nie mamy na niego mocnych. Więc musimy go dorwać w inny sposób. A jest tam. Dobra, dostał chyba kulę. Teraz się powinien uspokoić. Jeszcze. Kurde, nie mam. Cholera. Dobra. Dobra, jest ok. Chyba ich tropłem. Wow. Shit. Wychodź. Dobra. To by byli wszyscy. Łatwo poszło.
Właśnie. Tego mi było trzeba.
Desert. Jest ok. MK. I SAS. Dobra, gdzie tu teraz iść? Czekajcie. Jakieś katakumby albo coś. Nie. A tutaj chyba od razu. No. Tak się przynajmniej zdaje, że tu nie ma jakiegoś... Nie ma. Idziemy.
Hej.
Hej.
Haha, wiedziałem, że ci się uda, młody. Co teraz?
Nie wiem. Wymyślam na bieżąco. Ale to na pewno dobre miejsce.
Znowu jakaś zagadka.
Chwileczkę. To ma związek z tymi symbolami.
To zobaczmy. O, kielich przy... Czekajcie.
Kielich. Wąż.
Ha, ha, rany. Roman i Navarro zrobili tu niezły bajzel.
A nie, to trzeba jak jest odwrócony ten wąż chyba. Na płasko. Czyli tak, korona do góry. Kielich. Też. Książka. Nie, no coś tutaj nie pasuje.
Na pewno to dobre miejsce?
Kotwica też jest. Strzały do góry mają iść. Chyba o to by chodziło, no bo o co innego. Dobra, tak strzały, kotwica, muszla. Czekaj, muszla była w dół. Ha! Jestem genialny. Dobra. Coś się tam poprzestawiało, widzisz?
<laughs> Chyba dobrze trafiliśmy.
Yeah.
Tak.
Główka?
Główka pracuje.
Co tam widzisz?
Nie wiem. Może ślepy zaułek.
Chwila. Wydaje mi się, że tutaj może być przejście. O, o.
O cholera.
Co się stało?
Sully, zabieraj się!
He?
Pułapka! Sullivan, wszystko okej? Sully!
Tak, dobrze. Jestem cały.
O.
Pobijałeś mi tyłek.
Dobra, lepiej wróć do biblioteki. Trzeba będzie poszukać innej drogi. Możemy iść tylko przed siebie.
Tak.
No to moi drodzy, dzięki za ten odcinek i zapraszam już na kolejny. Zbliżamy się naprawdę już do końca. Fajne jakby nie było przygody, także zapraszam na kolejne odcinki, a tymczasem dziękuję, trzymajcie się, cześć.